Cześć, witajcie w lodówkowym haulu zakupowym. Byłam dzisiaj na rynku i chciałam Wam pokazać, co kupiłam. Jabłka 3,50 za kilo. Takie małe pomidorki 5 zł za kilo, ale ja tutaj wzięłam 3, także coś koło 3 zł zapłaciłam. Dwie marchewki, kilo za 3 zł. Fasolka żółta szparagowa, ona jest bardzo droga, bo aż 15 zł za kilo. Tu mam jeszcze taką wędlinę. Tu jest kurczak, tylko to stoi tyłem i nie mam wam jak przodu pokazać. Jeszcze chciałam wam pokazać zupę, jaką dzisiaj jadłam. Dzisiaj jadłam pieczarkową z szyjką z indyka. Bardzo dobra, polecam wam. Czekajcie, postawię was tylko, bo muszę schować tą zupę do lodówki. Poczekajcie chwilkę. Teraz chodźmy do pokoju, zabiorę was na chwilkę tutaj do siebie. Wczoraj jeszcze, wiecie, byłam w Intermarché. Zobaczcie, jakie sobie fajne okulary kupiłam, przeciwsłoneczne. I jeszcze takie kolorowe długopisy. O, zobaczcie. Takie kolorowe długopisy, fajne. Za 8 zł chyba, ale tu jest 10. Okulary były za 5 zł, także myślę, że warto. Tym bardziej, że są bardzo fajne. Jutro będę nagrywać filmik z informacjami o moim mieście, a dzisiaj chciałam Wam nagrać haul zakupowy. Także to wszystko w tym filmiku. Chciałam Wam dzisiaj właśnie tylko pokazać, co kupiłam z rzeczy takich, wiecie, jedzeniowych. A jutro Wam nagram, może się pokażę. A jutro Wam nagram filmik z informacjami o moim mieście. Dziękuję, że jest Was już ponad 300 subskrybentów na moim kanale. Część osób to bardzo mili ludzie, także za tych ludzi Wam bardzo dziękuję. Jesteście kochani, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłej nocy i do zobaczenia jutro. Pa, pa!